Zgodnie z wcześniejszymi hucznymi zapowiedziami czas na pierwszą konferencję prasową trenera Tomasza Kopawryja. Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie na pierwszej konferencji prasowej trenera Tomasza Kopawryja.
Trenerze, co dalej z Hämäläinenem?
Z Hämäläinenem obecnie sprawa wydaje mi się, że jest już prosta. Postaramy się go sprzedać przy najbliższej okazji. Ten zawodnik już sam dobrze wie, że nie ma czego szukać w naszej drużynie, a chcemy też jak najlepiej dla jego, aby się po prostu nie zmarnował w drużynie z Poznania.
Panie Tomaszu, czy pan do końca ufa dwóm środkowym obrońcom Kamińskiemu i Wołąkiewiczowi?
Na obecną chwilę nie ufam do końca żadnemu środkowemu obrońcy. Każdy z nich popełnia multum błędów w każdym spotkaniu, nie mam w nich oparcia i tracimy mnóstwo bramek przez właśnie naszych stoperów. Musimy to koniecznie poprawić na treningach.
Trenerze, czy ma pan zamiar podpisać kontrakt z jakimś zawodnikiem wolnym, bez klubu?
Na obecną chwilę nie mam upatrzonego żadnego zawodnika, ale wiadomo, jak to wszystko wygląda w futbolu. Wszystko może się rozstrzygnąć bardzo szybko i może pojawią się jakieś nowe priorytety transferowe. Jeżeli chcecie kupić najtańsze i najbezpieczniejsze coinsy na każdą platformę, zapraszam Was serdecznie do FIFACOINSLAND. Po podaniu hasła n3jxiom osiem procent gratis. Możliwość płacenia PaySafe Cardem. Siemanko, z tej strony n3jxiom, witam się z Wami serdecznie w kolejnym odcinku z naszej przygody, oczywiście z karierą Lechem Poznań. Trener Tomasz Kopawryj, czekają na niego kolejne wyzwania, mianowicie tym razem mecz z Piastem, Lechią i bodajże spotkanie, no nie, Luzern, Luzern, nie mam pojęcia, jak się czyta ten zespół w Lidze Europejskiej i to spotkanie w Lidze Europejskiej rozstrzygnie, czy w ogóle się będziemy liczyć w walce, bo jeżeli przegramy ten mecz, to odpadamy z Ligi Europejskiej. Jeżeli go wygramy, jesteśmy wiceliderami, dlatego trzeba się postarać. No a tutaj, jak widzieliście, zrobiłem lekkie zmiany, lekkie zmiany w naszym składzie. Dałem Magellanowi, zawodnikowi, który się naprawdę świetnie i bardzo szybko rozwija, bo już podskoczył do osiemdziesięciu pięciu albo czterech bodajże punktów overalla.
Tak, to znowu my z przekonaniem, że nie mają Państwo nas dość. Witają Dariusz Szpakowski i Włodzimierz Szaranowicz.
Dałem mu zagrać w tym meczu z Piastem Gliwice, no ale nie przedłużajmy, tylko w piątej minucie mamy świetne uderzenie Pawłowskiego, dobija Lovrencic.
Atakuje Lech. No, będzie gol! Broni! Grają dalej.
To jest to, co wam mówiłem wcześniej.
Bramkarz górą.
Pawłowskim gra mi się naprawdę świetnie.
Piłka poza linią końcową i rzut rożny.
Ten zawodnik, ja nie wiem po prostu dlaczego, ale gra mi się naprawdę super. W ogóle bajer polega na tym, że do konferencji prasowej, do konferencji prasowej, które widzieliście wcześniej, tą pierwszą, kminię nad tym, żeby sobie skombinować jakąś koszulkę Lecha. Muszę sobie kupić koszulkę Lecha, po prostu tak, ale wiecie, żeby to wyglądało to, to tak, tak ładnie, schludnie.
Gol Lech w ofensywie. Czy to wykorzysta?
Odcinki mają wyglądać coraz bardziej profesjonalnie, mają wyglądać profesjonalnie i tak dążę do tego, staram się.
Uderzenie w stronę bramki. Gol! To nie będzie bezbramkowy pojedynek.
Tutaj, jak widzicie, w trzydziestej minucie Elton, tak jest, zawodnik, na którego jak trzeba zawsze można liczyć.
Co znaczy uderzenie z pierwszej piłki?
Czasami ma spadki formy, ale swoimi zwodami, swoimi sztuczkami naprawdę potrafi nie jednego bramkarza wkręcić w murawę razem z obroną.
Ale też podkreślmy znakomitą asystę.
No i w trzydziestej minucie Elton zdobywa swoją drugą bramkę w Ekstraklasie. Jestem naprawdę zadowolony z tego, że to właśnie ten zawodnik zdobył bramkę. No jak widać po statystykach po pierwszej połowie to zdecydowanie my przeważamy, no ale to nie oznacza, że możemy sobie przysnąć, ponieważ w pięćdziesiątej piątej minucie mamy akcję Piasta.
Depczyński. Wspaniały odbiór, mają szansę zaskoczyć rywali.
Tutaj ma jest piłka, uderzenie, dobicie, no ale na szczęście Burić był na posterunku jak zawsze zresztą, chociaż Burić czasami popełnia błędy i dzisiaj to zdecydowanie zobaczycie.
Czy to strzela? Obronił, ale piłka na boisku.
No ale sześćdziesiąta pierwsza minuta, Elton na skrzydle, Elton wykonuje the roll, oddaje piłkę, później jeszcze jeden zwód, drugi, trzeci, dobicie Magellana!
Będzie strzelał. Obro... Jest uderzenie głową na bramkę.
Ale obrońca Piastu Gliwice, Piasta, Piasta, przepraszam, Piasta, Piasta czy Piastu?
Piłka opuściła boisko i będzie rzut rożny.
Piasta, Piasta Gliwice wybija praktycznie z pustej bramki, no i niestety Magellan bez gola, no ale dobra, teraz jest Linetti, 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 uderzenie mocne, ale po raz kolejny świetnie broni bramkarz Piasta.
Zdecydował się na strzał. Nie dał się pokonać. Obrona wybija.
Naprawdę muszę wam powiedzieć, że zaczyna mi się grać tą drużyną coraz lepiej.
Będzie rzut rożny.
Jedynym po prostu największym malkontentem jest obrona. Ale poza tym gra mi się naprawdę fenomenalnie Lechem. I transfery naprawdę jak najbardziej mi się podobają, no ale jak obrona nie jest od ataku, to jest od strzelania fenomenalnych bramek.
Doskonale zagrał. Oddaje strzał. Jest! Znakomicie!
Douglas, nasz lewy podstawowy obrońca, który czasami się z... Szmatula? O cholera, ale nazwisko dla bramkarza. O, przepraszam wszystkich kibiców Piasta, nie wiedziałem, że tak się nazywa wasz bramkarz, no ale Szmatula, no to wyborne nazwisko dla bramkarza, naprawdę. Tutaj Douglas otrzymał odrobinę pomocy od obrońcy Piasta, zresztą co zobaczycie teraz.
Spójrzmy na tego gola innego kąta.
Rykoszet tak jest, no i bramkarz bez szans, bo po takim uderzeniu centralnie przed tą, gdy już jesteś w powietrzu, no to nie masz, nie możesz po prostu zmienić sobie toru lotu piłki.
Mocne uderzenie głową.
A tutaj za to opłaciło się to, iż Magellana wprowadziłem do pierwszego składu w tym meczu.
Ależ piękna bramka!
Tak jak mówiłem wcześniej, postawiłem na Magellana w tym spotkaniu i to się nam opłaciło. W siedemdziesiątej drugiej minucie ten nasz młody Portugalczyk, młody junior, którego wypatrzył nasz fenomenalny scout, zdobywa bramkę z głowy.
To jest cały on. Świetny gol strzelony głową. Nigdy nie stanowiło to dla niego problemu.
De facto to była bardzo dziwna bramka, bo gdyby tutaj nie, nie wpadła bramka, to moim zdaniem powinien być tutaj rzut karny, ponieważ nieprzepisowo uderzył naszego zawodnika, obrońca Piastu Gliwice.
Widać, że kapitalnie główkuje. Potrafi walczyć w każdej sytuacji w powietrzu. Nastawili.
No a tutaj za to niezbyt przyjemna sytuacja, ponieważ zawodnik Piastu Gliwice Rafał Morawski z kontuzją. No i takim wynikiem zakończyło się to spotkanie trzy do zera. Wow. Dawno chyba takiego wyniku nie było. Naprawdę, jak widzicie jeszcze po statystykach, zdecydowanie zdetronizowaliśmy naszego przeciwnika. jedenaście strzałów, on tylko pięć. Tutaj Munir nam podziękował, że daliśmy mu odpocząć. Formella podziękował za szansę gry. Jak najbardziej, jak nas jakiś zawodnik prosi, to trzeba mu dać zagrać. Tutaj Semir Stilić nas e, uświadomił, że już może grać. No i pomyślałem sobie, chwila, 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 chwila. Ja tak pomieszałem teraz z tymi składami. Przed odcinkiem, w zapowiedziach, przed odcinkami powiedziałem, że będziemy walczyć o wyjście z Ligi Europejskiej, a rezerwy będą grać w Pucharze Polski. Natomiast dzieje się zupełnie odwrotnie. W Pucharze, w Pucharze Polski grają podstawowi zawodnicy, a w Lidze Europejskiej wychodzę rezerwowym składem, więc jak widzieliście tutaj stwierdziłem, nie, tutaj trzeba zrobić rotację, to trzeba zdecydowanie zmienić. Tutaj jeszcze tak w międzyczasie sobie zrobiłem minigierkę, udało mi się ją zaliczyć w sumie na, no, profesjonalnie, szybciutko, ładnie cyknięta. No i czas na mecz z Lechią, tak jest, gramy na wyjeździe, więc nie będzie łatwo.
Czy to wykorzysta?
No i już się zaczyna horror w jedenastej minucie, ponieważ bramka dla Lechii Gdańsk.
No, będzie gol? O la la, jaka bramka!
Trzeba przyznać, że jak w każdym spotkaniu zresztą, nasza obrona, a konkretniej tylko środek obrony, Douglas, Enriquez na lewej obronie się spisują bardzo dobrze. Na prawej Ceesay i czasami Kędziora również. Środek obrony to jest istna po prostu katorga. Nie wiem, kogo bym chciał sprowadzić. Szczerze powiedziawszy, chciałbym sprowadzić jakiegoś Polaka na, e, na środek obrony do naszej drużyny.
Uzasadniona radość. To był pierwszy strzał, no i od razu gol.
Glik to chyba tutaj to już są takie marzenia, gdyby go sprowadzić, zdecydowanie za dobry zawodnik jak na naszą drużynę, ale kto wie, może jakiś inny Polak.
Odbiła się jeszcze po drodze od słupka, ale na...
Piszcie w komentarzach, czy wy macie pomysł na jakiegoś innego zawodnika z Polski, bo właśnie wy chcecie też Polaków zobaczyć w Lechu Poznań więcej.
Nie tylko strzelec bramki uradowany i jego partnerzy, ale myślę, że my wszyscy jesteśmy pod wrażeniem, jak wykonali ten rzut wolny.
Ja też jak najbardziej bym chciał zobaczyć więcej Polaków w naszej drużynie. No ale w piętnastej minucie po raz kolejny Elton, po raz kolejny z pierwszą bramką w spotka- spotkaniu dla naszej drużyny. Jak w, z Piastem to on otworzył wynik w trzydziestej minucie, to tak tutaj w piętnastej minucie z rzutu wolnego, który wykonał profesjonalnie, rzekłbym. Piękne, piękne, piękne uderzenie z lewej nogi nad, mur, nad murem i centralnie w okienko.
Bardzo sprawne rozegranie ten gola, prawda, młody? Oglądać takie bramki to sama przyjemność.
Bramkarz bez szans.
To sztuka posłać tę piłkę z rzutu wolnego.
Trzecia bramka Eltona w Ekstraklasie w szesnastej minucie. No ale to jest to, co wam mówiłem. Burić też popełnia błędy.
Burić.
Ja tak patrzę na to i nie, nie wierzę.
Będzie strzelał! Mamy bramkę, proszę państwa!
Burić właśnie w tym momencie podał piłkę centralnie pod nogi obrońcy Lechii. Zresztą zobaczmy sobie to na powtórce, którą profesjonalnie wykonałem ze zbliżenia. No, jak można było popełnić taki błąd, Burić?
Burić. Będzie strzelał!
Naprawdę.
Mamy bramkę, proszę państwa!
Naprawdę. Masz szczęście, że z Luzern zagra sobie Gostomski, no bo naprawdę, chłopie, wkurzyłem się i to ostro. Bo mieliśmy szansę zdobyć bramkę na dwa do jednego, tymczasem Burić po takim błędzie.
Tak się zastanawiam, patrząc na powtórkę, o czym myślał bramkarz, popełniając taki koszmarny błąd.
No niestety, pierwsza bramka Piotrowskiego w Ekstraklasie, no i zdobyta właśnie z Lechem, ale od czego jest Semir Stitch, który przepycha, wykonał heel to heel, przepchnął połowę obrony naszego przeciwnika i zdobył przepotężną bramkę po świetnym strzale w dwudziestej ósmej minucie, dwa do dwóch, remis.
Groteskowa. Czy to wykorzysta? Strzela! Gol i wyrównują.
Naprawdę w tym spotkaniu się zapowiadało, że będzie sporo, oj, sporo bramek. No i tak wam teraz powiem szczerze, że jeżeli liczycie na dużo bramek w tym spotkaniu, to się nie pomyliliście.
No dobrze, obejrzyjmy teraz tę bramkę pokazaną z innego kąta.
Jak na razie jest dwa do dwóch, a jest dopiero dwudziesta ósma minuta. Wow, po prostu wow. Za to w trzydziestej pierwszej minucie kolejna akcja dla Lechii i naprawdę groźna. Tutaj tym razem Elton popełnił fatalny błąd, uderzenie Grzelczaka.
Wow, jeden, drugi, trzeci, ależ dribbling. Piotr Grzelak. No w tej akcji do szczęścia zabrakło mu kilku centymetrów.
I na nasze szczęście nie w bramkę, chociaż w tym momencie byłem już pewny, zatrzymałem oddech, po prostu...
Tak, wyskoczył wysoko, ale to nie wystarczyło.
No ale na szczęście nie wpadło, naprawdę wow. Dobra, jak widzicie statystyki po pierwszej połowie cholernie wyrównane, cztery strzały my, trzy strzały Lechia.
Rozstrzygnąć któremuś z zespołów to spotkanie.
Jak widać, mecz naprawdę bardzo wyrównany, no i chciałbym się wybrać na takie spotkanie, gdzie jest dwa do dwóch po dwudziestu ośmiu minutach, bardzo bym chciał.
Tak, zapobiegła utracie bramki. Już blisko pola karnego. No, udało mu się uwolnić spod opieki.
Tutaj uderzenie Pawłowskiego, no ale świetnie sparowane przez bramkarza Lechii Gdańsk, no i w sześćdziesiątej minucie niestety nie ma bramki, chociaż to co wam mówiłem, Pawłowski tutaj finezyjnie lewą nogą chciał zagiąć tutaj bramkarza, no ale niestety nie dał, nie dał rady się pokonać, aż Munir się złapał za głowę, się spytał, co to się stało.
Gra zostanie wznowiona od rzutu rożnego. Patrzył na powtórkę, świetny strzał z dystansu, ale jeszcze no, pięknie to obronił.
A Munir tym razem uderzenie w spojenie, jeszcze dobicie!
Ach, bramka Pustuje.
I bramkarz wybija z linii bramkowej, naprawdę masakra, ale Munir się zdenerwował, podbił piłkę i BUM!
Obronił, ale piłka na boisku. Dobra okazja.
Tak jest, umieścił piłkę centralnie w siatce.
Piłka w bramce.
Tym razem bramkarz już nie miał szans, szans i w siedemdziesiątej minucie trzy do dwóch dla Lecha Poznań.
Jednobramkowa przewaga.
Kolejna bramka Munira, za trzecim razem spróbował i mu się udało. Najpierw spojenie, później wybicie piłki centralnie z linii bramkowej, a teraz przepotężne uderzenie z woleja.
No cóż, obejrzyjmy tę bramkę pokazaną z innego kąta.
No coś pięknego, aż pomyślałem sobie, nie, ja tutaj muszę zostawić więcej powtórek, tym bardziej, że na Ignite wyglądają one wybitnie. To tak piątą bramkę Munira w Ekstraklasie musimy zobaczyć jeszcze raz. Tym razem było naprawdę bardzo, bardzo, bardzo gorąco.
Czy Makuszewski?
W osiemdziesiątej piątej minucie Lechia miała najlepszą szansę w tym spotkaniu do prowadzenia do remisu, ale na nasze szczęście najzwyczajniej w świecie im się nie udało.
Uderzenie poza bramkę. Źle uderzona piłka. Jak mogli tego nie wykorzystać? Jak mogli tego nie strzelić? Właśnie mamy tego ilustrację.
Fatalne pudło napastnika Lechii. No i cóż, takim wynikiem zakończyło się to spotkanie trzy do dwóch.
Jednej bramki zabrakło do remisu.
Ofensywnie, zdecydowanie ofensywnie.
trzy do dwóch to ostateczny wynik tego spotkania.
Pierwszy raz prezentujemy taką skuteczność, że aż dziesięć strzałów i dziesięć celnych. Czegoś takiego nie mieliśmy nigdy. Dobra, teraz po raz kolejny tutaj sobie zedytujemy te składy, bo to jest to, co mówiłem, naprawdę trzeba tutaj trochę przewertować, przemieszać. A i też widziałem w komentarzu, że chcieliście napisać, żebym po prostu pokazywał wam skład, jak będę go zmieniał jakoś mocniej w następnym spotkaniu. I tak to też teraz zrobię, jak widzicie tutaj każdy skład proszę po kolei sobie zedytować. I tak jak mówiłem, Puchar Polski to jest miejsce dla rezerw. Jeszcze tutaj zaraz sobie sprawdzę, na jakiej pozycji może grać Pawłowski, na jakiej Elton, na jakiej Keita. Puchar Polski to jest miejsce dla rezerw. Liga Europejska, no tutaj po prostu będą grać zawodnicy, którzy nie grają na co dzień w Ekstraklasie i będzie to mieszanka. Ale Ekstraklasa to jest jak najbardziej podstawowa jedenastka Lecha Poznań. No i dobra, teraz nas czeka spotkanie o wszystko tak na dobrą sprawę z Luzern. Przegramy, odpadamy z Ligi Europejskiej w przedbiegach.
Za nami już dwa mecze fazy rozgrywek grupowych.
Jeżeli wygramy, jesteśmy wiceliderami.
Dziś już zapewne okaże się, kto najprawdopodobniej odpadnie z rozgrywek.
Naprawdę gorąco, a po dwóch remisach naprawdę możemy się spodziewać wszystkiego. To spotkanie musimy zdecydowanie wygrać i na stadion rozświetlony, przepiękne ujęcie na cały stadion. Spójrzcie na te powiewające flagi, na tych kibiców śpiewających przyśpiewki Lecha, skandujących nazwisko Pawłowskiego, Munira, Lovrencicia, Kejty, Drewniaka, Linettiego, Douglasa, Kamińskiego, Wołąkiewicza i bodajże Kędziory na prawej obronie, oczywiście Gostomskiego na bramce.
On gra ostatnio bardzo dobrze. Czy dzisiaj będzie kontynuował serię udanych występów?
Naprawdę coś pięknego i w dwunastej minucie Munir okropnie faulowany, centralnie za nogi zahaczony, tutaj powinna być kartka jak najbardziej dla naszego przeciwnika.
Karny dla Lecha.
Prosto atak wyprostowanymi nogami, tak jest, bardzo dobra decyzja, panie sędzio.
A jeszcze na dobre nie zaczęli, a już mamy żółtą kartkę.
Atak wyprostowanymi nogami centralnie na nogi naszego przeciwnika i Munir będzie egzekwował tą jedenastkę w szesnastej minucie.
Brzydko nam się rozpoczął niestety ten mecz.
Czy da nam już prowadzenie tak szybko? Miejmy nadzieję, że tak. Munir na dwa tempa w lewą stronę i udało się, tak jest. Ten Hiszpan jest naprawdę fenomenalny, to jest jego Nie wiem już na dobrą sprawę, która bramka ogółem we wszystkich rozgrywkach, bo strzelał i w Pucharze Polski, i w Ekstraklasie, i w Lidze Europejskiej.
No, w powtórce widać, że nie dał żadnych szans stoperowi.
Naprawdę wypożyczenie w dziesiątkę.
Czasem po twarzy zawodnika widać, że może nie strzelić karnego.
Niestety kupno to tutaj chyba możemy sobie po prostu... Kupno Munira jest raczej nierealne. Wątpię, żeby Barcelona nam sprzedała taki, taki talent.
Przechwyt, ale nie opanował.
Zresztą to jest praktycznie nierealne, żeby Barcelona sprzedawała swój jeden z największych talentów, który już gra w pierwszym składzie Hiszpanii i w pierwszym składzie...
Dobra okazja! Tuż obok bramki.
Nie no, w pierwszym składzie Hiszpanii nie, ale już miał okazję grać w składzie Hiszpanii i już miał okazję grać w składzie Barcelony.
A jednak żółta kartka. Poczekał na przerwę w grze i teraz mu pokazał żółty kartonik.
No to wydaje mi się osobiście szczerze, że to jest odrobinę nierealne. No ale dobra, jak widzicie po pierwszej połowie troszkę szczęśliwie, ponieważ to Luzern miało szansę na zdobycie bramki, ale to nam się udało ją zdobyć w szesnastej minucie.
Myślę, że o tym głównie dyskutować będą kibice w czasie przerwy. Był na pewno kontrowersyjny, no ale nie zmienia to już faktu, że prowadzą w tym spotkaniu.
Munir z jedenastu metrów umieścił piłkę prosto w siatce. No ale dobra, pięćdziesiąta minuta kontra Keity. Keita w pole karne, Keita widzi Munira wysuwającego się i Munir finezyjnie na dalszy słupek i w pięćdziesiątej minucie Munir zdobywa drugą bramkę.
Strzela! I mamy gola, proszę Państwa!
Tak jest. Masakrujemy Luzern na Inea Stadionie w Poznaniu. No coś pięknego, po prostu tutaj Keita pomyślał o grze zespołowej, oddał piłkę do Munira i to jest jego trzecia bramka w Lidze Europejskiej.
Świetnie, już drugi raz oszukał obronę w tym meczu.
Wow, po prostu wow.
Lovrencic.
To nie, to nie koniec emocji w tym spotkaniu. W pięćdziesiątej piątej minucie Lovrencic oddaje do Drewniaka, Drewniak oddaje od razu do Munira. Munir, Munir, piłka z powietrza i Munir na dalszy słupek.
No, teraz mają szansę. Jest okazja! Gol Lech Poznań!
Hat-trick, tak jest, pierwszy hat-trick tego zawodnika Munira w barwach Lecha Poznań. W pięćdziesiątej szóstej minucie Munir totalnie zmasakrował Luzern.
Ale bramka i to w dodatku trzecia, hat-trick, spójrzmy.
Świetne uderzenie, świetna asysta od Drewniaka, to trzeba też przyznać.
Musi dostać dodatkowego obrońcę do krycia.
No i w pięćdziesiątej siódmej minucie czwarty gol Munira w Lidze Europejskiej.
Gra obrony to gra na Może się z tego roz... No, będzie gol!
No i hat-trick tego zawodnika, który nas tymczasowo uspokoił, ale nie na długo, ponieważ w pięćdziesiątej dziewiątej minucie Luzern się obudziło, pokazało halo, halo, my też tu gramy, my też walczymy i Rabello w pięćdziesiątej dziewiątej minucie, w zasadzie już w sześćdziesiątej, wkręcił naszą całą murawę w obronę.
Walczą do końca, brawo, ale tą bramką zwalczają tylko i tak wysokie prowadzenie rywala. Wspaniałe umiejętności tego zawodnika, przepiękny strzał.
Tutaj widzicie, jaki fatalny błąd popełnił Kamiński.
To uderzenie wcale nie należało do najłatwiejszych.
Naprawdę aż mnie zabolało serducho, jak na to popatrzyłem, no ale cóż, trzeba walczyć dalej, a tutaj niebezpiecznie Drewniak ślizgiem, Lovrencic wy-, próbuje wybić piłkę, ale po raz kolejny Rabello!
Znakomite podanie, zbyt czytelne, przynajmniej dla niego. Strzela! Dostrzegł partnera.
Wow!
Piłka niemal musnęła poprzeczkę.
Było naprawdę gorąco i to bardzo świetne uderzenie naszego przeciwnika, na nasze szczęście niecelne. No i mieliśmy zmianę na boisku, się pojawił zamiast Pawłowskiego Sadajew. Tak, postawiliśmy na atak, stwierdziliśmy, że nie ma co się bronić, bo to się może naprawdę źle skończyć w tym spotkaniu.
I szansa na dośrodkowanie.
siedemdziesiąta ósma minuta i mamy akcję naszego przeciwnika i Gostomski nie zdołał wybić bramki, nie zdołał wybić piłki spod bramki, no i niestety gorąco i to strasznie.
Obronił, ale jest szansa na dobitkę. Jest szansa, ależ pięknie, cudownie, kapitalnie.
Bramka kontaktowa w osiemdziesiątej minucie. W tym momencie pomyślałem, o cholera jasna. Naprawdę, panowie, do roboty, walczymy zdobyć bramkę, która przygwoździ naszego przeciwnika, która go zmiażdży, która wbije gwóźdź do jego trumny, do jego trumny, która jedzie daleko z Ligi Europejskiej, a my chcemy wyjść z tej Ligi Europejskiej, chociażby na drugim miejscu.
No, wspaniałe rozegranie i zasłużenie zdobyty gol. Bramkarz ładnie obronił pierwszy strzał, ale był bezradny wobec dobitki świetnie ustawionego zawodnika.
Chcemy wyjść z grupy. Tutaj Linetti już cały wyczerpany z sił. Linetti, przepiękna piłka. Ja nie wiedziałem, że taki zawodnik potrafi nawet dorzucić taką piłkę do, do Lovrencicia, a ten w dziewięćdziesiątej minucie umieszcza piłkę w siatce.
Lovrencic, brawo, gol!
Nie Luzern.
Nie Fiorentina, Lech Poznań w dziewięćdziesiątej minucie zdobywa bramkę na cztery do dwóch i to Lech Poznań jest wiceliderem w naszej grupie w Lidze Europejskiej.
Zaskakujący gol. Rywal wyraźnie dominował, a jednak zdołali strzelić bramkę. Mieliśmy skuteczny kontratak i wielkie zdziwienie w szeregach przeciwnika.
Pokazaliśmy naszemu przeciwnikowi, że to my rządzimy w tej grupie, że pokazaliśmy mu, gdzie raki zimują.
Bramkarz przy tej akcji mógł tylko patrzeć, jak piłka wpada do siatki.
Wow, ale określenie. Pokazaliśmy mu, to my jesteśmy liderami. Patrz i ucz się, jak się gra. Munir hat-trick, Lovrencic bramka w dziewięćdziesiątej minucie, cztery do dwóch dla naszego zespołu. Takim wynikiem zakończył się ten mecz. Tutaj jeszcze chwilę próbowali wywalczyć coś jeszcze nasi przeciwnicy. Tak na dobrą sprawę, bez żadnego celu, bez żadnej przyczyny, ponieważ sędzia już zagwizdał i w dziewięćdziesiątej minucie zdobyliśmy tą bramkę, która była de facto dla nas niesamowicie szczęśliwa.
Lech Poznań zwycięzcą w tym meczu. Wygrywają, choć w tym spotkaniu atakowali zdecydowanie mniej niż rywale.
Popatrzcie na statystyki: pięć strzałów, cztery celne i cztery bramki.
Nie trzeba strzelać po kilkanaście razy, wystarczy kilka razy, a za to dobrze.
Na przeciwnik pięć strzałów celnych, a dziewięć ogólnych. Mieliśmy straszne szczęście, ale nawet najlepsi po-, muszą mieć odrobinę szczęścia, tak sobie pomyślałem. I teraz powiedziałem, że aż z ciekawości, aż zobaczę. W Pucharze Polski z kim gramy? Gramy z Jagiellonią i to jest spotkanie, które nas czeka zaraz. Ale przejdźmy do Pucharu Mistrzów. Wow, czyżby tam była grupa Real, Napoli i Basel? Tak mi się coś rzuciło w oczy. A teraz mamy naszą grupę E w Eurolidze, w Lidze Europejskiej. Fiorentina pierwsza siedem punktów, Lech Poznań piąty, Esbjerg czwarty, no i Luzern przegrało z każdym zero punktów. Musimy teraz wygrywać już wszystko do końca, a to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Nie zapomnijcie dać łapki w górę, no i na razie, cześć! Trener Tomasz Kopawry śmiało powiedział na kolejnej konferencji prasowej, że chwali Munira w stu procentach. Jest niesamowicie zadowolony z transferu tego zawodnika, jak i również z formy Pawłowskiego. Zawodnik prezentuje się niesamowicie i również nakreślił sytuację z Hämäläinenem. Powiedział wprost, chce sprzedać tego zawodnika.